Powiat gliwicki ma już 15 lat. Z tej okazji 31 maja odbyła się konferencja międzynarodowa pod nazwą Wpływ ponadnarodowej współpracy samorządów na jakość życia społeczności lokalnych. Konferencja miała miejsce w Pałacu Pławniowickim, nieprzypadkowo właśnie tam.
Cieszę się, że możemy tutaj gościć tak zacnych przedstawicieli różnych narodów, tak trzeba powiedzieć, bo mamy tą międzynarodową konferencję. I myślę, że w takim miejscu tak dostojni goście i tak licząca się, znacząca uroczystość, dobrze, że tu się odbyła.
W konferencji, którą poprowadziła Magdalena Budny, sekretarz powiatu gliwickiego, udział wzięli przedstawiciele powiatów partnerskich, z którymi powiat gliwicki współpracuje. Najdłużej, bo aż 10 lat, współpraca układa się z niemieckim powiatem Mittelsachsen.
10 lat temu my wstąpiliśmy 1 maja do Unii Europejskiej. No i wtedy okazało się, że można zdobywać środki z Unii Europejskiej, a dobrze by było, gdyby te środki były zdobywane wspólnie z partnerami. Oczywiście to było takie wstępne przesłanie i w pewnym momencie okazało się, że zarówno strona niemiecka, czyli obecny tutaj starosta Ulik Volker, który był starostą powiatu Freiberg w odległości 100 kilometrów od granicy, jak powiedział wczoraj i dzisiaj, pióro mu spadło na Gliwice i się tak omsknęło na powiat gliwicki. I mówi, z nimi będziemy zawierać partnerstwo.
Szybko udało się podpisać umowę o partnerstwie pomiędzy powiatami, a obaj starostowie bardzo się zaprzyjaźnili. Efekty współpracy są dziś namacalne dla mieszkańców obu powiatów.
Wir haben viele gemeinsame Projekte umgesetzt. Es hat Jugendaustausch stattgefunden.
Przez 10 lat rozwinęliśmy się bardzo w dziedzinach takich jak szkolnictwo, służba zdrowia czy kultura, dlatego jesteśmy z tej współpracy zadowoleni.
Wir haben uns im künstlerischen Bereich getroffen. Wir haben auch im Gesundheitsbereich Erfahrungsaustausch gemacht. Wir haben auch Verwaltungsstrukturen kennengelernt.
Jubileusz współpracy uhonorowano wręczeniem statuetki honorowego obywatela powiatu gliwickiego Volkerowi Uligowi, staroście powiatu Mittelsachsen. Jednak powiat świętował także jubileusz współpracy z hrabstwem Derbyshire.
Był to totalny przypadek, bo dwóch takich Mieszkańców Walii pracujących w hrabstwie Denbighshire było zafascynowanych Polską i przez jakieś układy prywatne doszli do powiatu gliwickiego.
8 lat powiat gliwicki współpracuje także z powiatem puckim, a 5 lat z powiatem Calw w Niemczech.
Die Zusammenarbeit zwischen den Landkreisen ist deshalb wichtig, weil dort die beste Politik gemacht werden kann, weil dort die Menschen zusammenkommen, die jungen Menschen zusammenkommen, sich verstehen und miteinander etwas unternehmen.
Ta współpraca jest ważna dlatego, że w ten sposób robi się najlepszą politykę, a najlepsza polityka oznacza, że umożliwia się ludziom kontakty, poznanie i zrozumienie.
Und das ist die beste Politik, die man überhaupt machen kann.
Konferencja składała się z trzech paneli. W pierwszym, wprowadzającym, eurodeputowany profesor Jerzy Buzek poruszył kwestię polskiej współpracy międzynarodowej w kontekście 10. rocznicy wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Kolejne wystąpienia dotyczyły głównie współpracy ponadnarodowej i ich wpływowi na mieszkańców. Miłym akcentem było wręczenie przez przewodniczącego Rady Powiatu Gliwickiego Tadeusza Mamoka Benemeritus, honorowego wyróżnienia przyznawanego co roku zasłużonym dla powiatu gliwickiego. Tym razem odebrali je przedstawiciele chóru Skowronek z Gierałtowic.
Cieszymy się, cieszymy się, jest to ogromna mobilizacja, no i to też mobilizuje do dalszej działalności, że chcemy trwać, chcemy to dalej rozwijać.
Dodajmy, że przedsięwzięcie współfinansowane było przez Fundację Współpracy Polsko-Niemieckiej. Piknik turystyczny z okazji 15-lecia powiatu gliwickiego przyciągnął tłumy do miejscowości Niewiesze nad Jeziorem Pławniowickim. Na mieszkańców czekało wiele atrakcji.
Na mieszkańców powiatu i nie tylko, na mieszkańców całej ziemi gliwickiej czekało całe mnóstwo wrażeń i atrakcji tego dnia. Od darmowych dmuchańców dla dzieci, na których mogły fikać przez dosłownie cały dzień, przez atrakcyjne kule wodne i całe mnóstwo zamków i tym podobnych zabaw. Dodatkowo świetną oprawą były oprawy artystów, którzy występowali. Były to osoby ze Spichlerza Górnego Śląska. Przeprowadziliśmy, uważam, międzynarodowe zawody starostów, którzy brali udział i przyjechali do nas z zagranicy, zawody kulinarne.
Oficjalną część pikniku otworzył starosta gliwicki Michał Nieszporek, po czym orkiestra dęta KWK Knurów odegrała hymn Unii Europejskiej. Następnie starosta wręczył przedstawicielom partnerskich powiatów pamiątkowe szklane tablice z jubileuszowymi logo, a oni obdarowali powiat gliwicki symbolicznymi i wymownymi prezentami.
Dodatkowo jeszcze był z nami chór gospel, który bardzo podobał się mieszkańcom powiatu. I później mieliśmy występy również gości z zagranicy, a mianowicie byli to sygnaliści, którzy przyjechali z Calw. Mieliśmy również sygnalistów z Kędzierzyna-Koźla, którzy, no nie powiem, że w sposób taki konkurujący ze sobą, ale naprzemiennie prezentowali nam różne utwory.
Największą atrakcją prócz gwiazdy wieczoru był żywiołowy show w wykonaniu orkiestry Miltower z powiatu Mittelsachsen, a imprezę zakończył występ gwiazdy zespołu Chrząszcze, który przypomniał kultowe przeboje Beatlesów i Czerwonych Gitar. Hucznie więc powiat wspólnie z mieszkańcami świętował jubileusz.
Hucznie, z przytupem i myślę, że w asyście pięknie wystrojonych kobiet w strojach śląskich, ponieważ licznie przybyły koła gospodyń wiejskich w ilości 111 kobiet z 9 kół. Kobiety prezentowały swoje specjały, głównie wypieki, no a nasza międzynarodowa komisja z panią skarbnik powiatu na czele oceniała i nagradzała te wypieki.
Dodajmy, że piknik, który bawił ludzi do późnych godzin wieczornych, zorganizowany był w ramach 7. Metropolitalnego Święta Rodziny i Międzynarodowego Dnia Rodzin 2014 pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Bronisława Komorowskiego. Jego organizację wsparł Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich, Europa inwestująca w obszary wiejskie. 29 maja uczniowie szkół podstawowych z powiatu gliwickiego wzięli udział w corocznym konkursie wiedzy o powiecie gliwickim. Była to już 14. edycja, która odbyła się pod tytułem Powiat Gliwicki śpiewa, czyli koncert jubileuszowy.
W tym roku szkoły, które chciały wziąć udział, musiały wykonać grę planszową dotyczącą naszego powiatu i w drugim etapie i przesłać tę pracę do powiatu gliwickiego, a w drugim etapie przedstawić, zaprezentować piosenkę o swojej miejscowości, swoim mieście, propagującą ją, chwalącą.
Uczniowie wykazali się ogromną pomysłowością i innowacyjnością w tworzeniu różnorakich gier.
Przygotowaliśmy puzzle, karty do Piotrusia oraz grę Monopoly.
Mieliśmy piosenkę i tam właśnie znajduje się nasza praca, czyli laleczka ekologiczna, zrobiona z różnych rzeczy.
Grę planszową o nazwie Skarby Powiatu Gliwickiego i piosenkę pod tytułem Knurów Miasto moich marzeń.
A w tym roku serca jurorów ujęła gra oraz prawdziwe show przygotowane przez uczniów Szkoły Podstawowej nr 6 z Pyskowic.
Jak się przygotowywaliście i kto wpadł na pomysł i piosenki, i gry?
To znaczy, ja chodziłam do Amelki i my tam robiliśmy grę. Ja zrobiłam te mamuty, a pan Błażej wpadł na piosenkę.
Konkurs pokazuje co roku, że w powiecie gliwickim nie brakuje skarbów, które można zwiedzić.
Jest to naprawdę powiat wyjątkowy. Pomijam oczywiście zieleń, Bo zielenią powiat gliwicki stoi, ale w tej zieleni jest także wiele tworów natury, które warto podziwiać, więc mamy ten kompleks jak gdyby natury samej w sobie, ale bardzo wiele obiektów, które są, bardzo mi się podobało to, co dzisiaj tu zobaczyłem, przeniesione do gier, które pokazują piękno naszego powiatu.
Dodajmy, że na wszystkich uczestników konkursu czekały ciekawe nagrody. Zespół Szkół Specjalnych w Knurowie jak co roku zorganizował powiatowy piknik rekreacyjno-sportowy. Odbył się on tym razem na boisku szkolnym Zespołu Szkół Zawodowych nr 2.
Bardzo się cieszymy, że tym razem nam nawet pogoda dopisała, bo tak to musieliśmy to robić w pomieszczeniach zamkniętych, więc jesteśmy na zewnątrz i z tego się bardzo cieszymy, że możemy właśnie tak bardzo plenerowo korzystać z aury właśnie czerwcowej, bo jest to połączone właściwie z Dniem Dziecka. Tak sobie właśnie organizujemy, że jest to piknik taki rodzinny, poświęcony właśnie też dzieciom, ale też rodziny zapraszamy, też w ten sposób promujemy naszą szkołę.
W pikniku wzięli udział nie tylko uczniowie Zespołu Szkół Specjalnych, ale także z zaprzyjaźnionych szkół z Gliwic, Zabrza, Pyskowic oraz knurowskiej placówki, łącznie z przedszkolakami. Byli także rodzice dzieci, a na wszystkich czekało sporo atrakcji.
Myślę, że to właśnie będą takie bardziej sportowe, takie rekreacyjne, sportowe, nie zawody, jakaś taka rywalizacja, tylko właśnie takie bawienie się razem, wspólnie.
Podczas pikniku nie było czasu na nudę. Wszyscy uczestnicy zostali podzieleni na grupy, które brały udział w różnorakich zabawach i konkurencjach. Przygotowali je uczniowie Knurowskiego Zespołu Szkół imienia Paderewskiego.
Będzie jazda na rowerze pomiędzy pachołkami. Będzie taki ala Tarzan, będzie się przyciągać na takim rowerku.
Uczniowie także czuwali nad przebiegiem poszczególnych konkurencji.
Dlaczego pomagacie osobom niepełnosprawnym na tym pikniku?
No po prostu została zorganizowana taka akcja i było u nas możliwość zapisania się do pomocy, no to w naszej klasie się dosyć sporo osób zapisało. I
Dla mnie wszyscy ludzie są tacy sami ze względu właśnie na choroby czy zachowanie.
Ja na przykład nie odczuwam bariery, bo ludzie są tacy sami. Wszyscy jesteśmy tacy sami, a to, że niektórych dotknie los, to jest tylko i wyłącznie sprawa Boga, a nie nas.
Co ważne, piknik prócz zapewnienia dobrej zabawy niepełnosprawnym osobom miał jeszcze jeden ważny cel – integrację społeczną.
Nie zawsze one po prostu mają możliwość wyjścia na plac zabaw i pobawienia się, bo zawsze są w takiej odstawce, a tutaj po prostu do nich przychodzą właśnie zaproszeni goście, których my zapraszamy. Oni też właśnie uczestniczą w tym, kogo my zapraszamy.
Uczestnicy festynu, jak zresztą było widać, z radością brali udział we wszystkich zabawach.
Śląski Związek Gmin i Powiatów zorganizował w Czerwionce-Leszczynach prestiżową uroczystość, szósty Dzień Samorządu Terytorialnego Województwa Śląskiego. W warsztatach, panelach dyskusyjnych oraz w sesji Zgromadzenia Ogólnego Związku odbywających się w Centrum Kulturalno-Edukacyjnym wzięli udział prezydenci, burmistrzowie i wójtowie miast i gmin całego województwa. W ramach obchodu odbyły się 4 samorządowe warsztaty wymiany doświadczeń, których celem była dyskusja nad praktycznymi rozwiązaniami konkretnych problemów w zakresie zarządzania energią, gospodarowania przestrzenią, przyszłością miast czy dotyczącą obszarów wiejskich. Każdy z samorządowców mógł więc wybrać tematykę, która go zainteresowała.
Był to panel dotyczący perspektywy rozwoju wsi w województwie śląskim. No, było dużo pytań, gdzie się kończy wieś, a gdzie się zaczyna miasto i odwrotnie. Problemy związane z tym, że coraz więcej, a może dość duża część mieszkańców miast przeprowadza się.
Specjaliści prowadzący poszczególne panele podkreślali rolę samorządu terytorialnego w kształtowaniu rozwoju lokalnego, regionalnego i krajowego. Na przybyłych do Czerwionki gości czekały też występy artystyczne. Na scenie zaprezentował się miejscowy zespół mażoretkowy oraz zespół ludowy z gminy Kacica z Rumunii.